Cześć, dzień dobry. Witamy bardzo serdecznie w kolejnym naszym podcaście.
Cześć. Dzisiaj mamy miłosny temat <laughs> dla Was.
Oto to właśnie, właśnie tak. Nagrywamy do Was w tygodniu walentynkowym i chciałybyśmy o miłości słów kilka. O miłości z punktu widzenia duchowego, ale też o miłości w kontekście narzędzi, jakie Wam proponujemy, jeśli chodzi o otwarcie serca i telegonię. Też dlatego, że dostajemy sporo pytań na temat tego, czymże ta telegonia jest. Nie wszyscy wiedzą, więc w tym nagraniu też wytłumaczymy. Ale zanim, to chciałabym poruszyć taki temat może nieco bardziej filozoficzny, ale myślę, że dla wielu interesujący. No bo jeżeli mówimy o miłości w kontekście duchowości, to cóż, no, warto mówić o miłości bezwarunkowej. I pytanie, Aniu, czymże jest bezwarunkowa miłość?
Hmm. Tak, tutaj czasami jest w ten sposób, że my sobie mylimy, że jeżeli jest coś takiego jak bezwarunkowa miłość, to automatycznie my przestajemy mieć granice i pozwalamy sobie drugiej osobie na to, aby nas krzywdziła. A to wcale nie o to chodzi. Bezwarunkowa miłość to jest zaakceptuj drugiego człowieka, zaakceptuj jego wady, jego takie przywary, można powiedzieć, to, co ci się w nim nie podoba, to, co cię boli, to, co cię gryzie, to, co cię gdzieś drażni, ale z drugiej strony masz wolną wolę, aby decydować o tym, czy postępowanie tego człowieka wchodzi w twoje granice. I tutaj mówisz automatycznie stop, nie pozwalam sobie, tak? Ty jesteś taki, że nie potrafisz kochać na przykład, tak? Mówię tutaj na przykład w kontekście mężczyzn i związków, że ty nie potrafisz wyrażać swojej miłości w stosunku do drugiego człowieka i okej, a ja to akceptuję, że, że nie masz takiej umiejętności, ale ja się na to nie godzę. I ja cię kocham takim, jakim jesteś, ale mam granice i mogę powiedzieć stop. I w tym momencie mogę odejść od ciebie, mogę się po prostu postawić twojemu zachowaniu w stosunku do mnie.
Hmm.
I w miłości, od, i w miłości odchodzę oczywiście, tak? Bo ta osoba mnie krzywdzi. Nie w lęku, nie w strachu, nie w ucieczce, tylko w miłości odchodzę.
No dokładnie, bo ja bym tutaj postawiła taką tezę, że tutaj na Ziemi pojęcie bezwarunkowej miłości jest pojęciem, które bywa i być może gdzieś tam rzeczywiście są osoby oświecone, które funkcjonują poza tym tak zwanym naszym trzy D, które żyją z takim bardzo otwartym sercem w miłości do wszystkiego i wszystkich wokół, ale rzeczywiście w momencie, kiedy schodzimy na ziemię, czyli jesteśmy w takiej codzienności, jesteśmy w relacjach, jesteśmy w pracy, jesteśmy z naszymi dziećmi, to jest taka, takie mnóstwo różnych także programów, które, które nami rządzą i naszymi zachowaniami, że bycie cały czas z otwartym sercem, nie mówię, że nie jest możliwe, przykładem choćby Jezus Chrystus, natomiast myślę sobie, że jest to ciągła praca nad tym, żeby to serce otwierać w każdej, w każdym momencie. I takie otwieranie serca może być czymś, co chociażby jest zadaniem pytania, a dlaczego w momencie, kiedy on, ono, to dziecko się zachowuje w sposób, którego nie możesz zaakceptować, dlaczego tak? Co się tam dzieje? Co stoi, co jest tą głębią stojącą za tym zachowaniem? Bo bardzo często, kiedy zaczynamy iść w głąb, kiedy zaczynamy dociekać, te odruchy takie warunkowe, które pierwsze nam się uruchamiają w postaci naszych programów również, są eliminowane, bo rozumiemy, zaczynamy rozumieć, zaczynamy patrzeć na te rzeczy, na te zachowania wielowymiarowo. I to jest taka najprostsza chyba ścieżka do tego, żeby właśnie otwierać serce na co dzień, wychodzić z tych utartych schematów takiej reakcji, okej, on coś powiedział, ja reaguję od razu, tak jak zawsze reagowałam, emocjonalnie wchodzę w jakieś tam wysokie tony, tylko wziąć głęboki oddech, zastanowić się, okej, to jest coś, co być może jest głębiej i tam w, te, w tą głębię pójść i czasami dopytać, a czasami tylko wziąć głęboki oddech.
Te programy. Madzia mówi o programach, które właśnie powodują, że to nasze serce jest atakowane, można powiedzieć.
Mhm.
My wychodzimy do drugiego człowieka, do świata, tak jakby z sercem na ręce i chcemy kochać, a później się okazuje, że dostajemy sztylet w to serce i jest płacz, i jest cierpienie.
Wiem, o czym mówię, bo doświadczyłam tego i sesji, i procesu, i właśnie tego serca na ręce. Oddałam swoje serce. I to serce zostało zranione. W procesie, który przeszłam po, po traumie, którą przeżyłam, osoba, która mnie prowadziła, doszła do, do tego zdania, które, które mnie przeszyło wtedy jeszcze raz. Miłość to cierpienie. Ja miałam zakodowany taki program w podświadomości. I dziewczyna, która mnie prowadziła w tym procesie, mówi do mnie, no ale Ania, no przecież to inaczej nie mogło się skończyć, bo twój program jednoznacznie prowadził cię do tego, że na końcu nie miało być szczęście, nie miało być lekkość, nie miało być radość, tylko miało być cierpienie. I dla mnie, jak ja to usłyszałam, to było niesamowicie uwalniające i wtedy zrozumiałam, dlaczego ten mężczyzna akurat, którego poznałam na swojej drodze, doprowadził mnie do cierpienia, bo to był właśnie mój wewnętrzny program. Miłość to cierpienie. W procesie otwarcia serca na miłość pierwszym etapem, jaki robimy, jaki wykonujemy, to właśnie dochodzimy do tych podświadomych programów, które, no właśnie, które powodują, że, że miłość boli. Wyciągamy je na zewnątrz, aby je zauważyć i dopiero wtedy, jak tych programów nie ma, to otwieramy to serce właśnie na miłość, aby nie doszło do takich sytuacji, że ono, że ono zostanie zranione.
Mhm. No tak, bo bardzo często, kiedy już zostanie zranione, to te rany nosimy. Jesteśmy tymi ranami, żyjemy tymi ranami i na kolejne relacje również je przenosimy. One nie nikną. Pozostają czasami zabliźnione, czasami um, otwierają się co chwilę przy jakimś słowie, geście czy nie drugiej osoby i po prostu bolą. To tak jak ty lubisz mówić, że ciągłe sypanie soli na ranę <laughs> otwartą.
Tak, dokładnie.
I to właśnie tak działa. I tutaj też jest bardzo ważne i takie, myślę, że uwalniające mocno, myślę, wiem, bo też tego doświadczyłam, kiedy się od tych wcześniejszych relacji oczyścimy, kiedy sobie damy możliwość tego, żeby zostać w swojej czystości, nienaruszalności i w takim jestestwie, jakim jesteś na teraz, bez tych wszystkich traum wcześniejszych relacji, czy nawet tych pozytywnych emocji. No bo często tęskniąc za, za kimś, rozpamiętujemy to, co było dobre, niekoniecznie to, co było złe.
Ale jednak jesteśmy wtedy nie w tu i teraz, tylko jesteśmy w przeszłości, więc nie żyjemy do końca z otwartością i taką świadomością, uważnością w obecnym momencie, w teraz. Więc warto też um, pomyśleć o telegonii, bo właśnie tym jest telegonia. Odcięciem się, czy też oczyszczeniem, może odcięcie się to nie jest najlepsze słowo, bo tutaj niczego nie odcinamy, żadnej ręki, ani nogi nikomu, ani żadnych innych rzeczy. Chodzi bardziej o to, żeby oczyścić się energetycznie z tego, co było, co nas łączyło z wszystkimi naszymi partnerami wcześniej, zarówno na poziomie tym fizycznym, seksualnym, ale również na poziomie emocjonalnym, bo kiedy wchodzimy w głęboką relację z drugą osobą, kobietą, mężczyzną, to zależy od preferencji oczywiście osobistych, ale ponieważ my mówimy głównie do, do kobiet heteroseksualnych, głównie do tych, które były albo są w relacjach i niekoniecznie są w nich dobrze poukładane, no to bardzo mi zależy na tym, żebyś wiedziała, nasza droga słuchaczko, że to jest tak, że każdy ten związek pozostawia taki odcisk na tobie energetyczny, taką linię papilarną. I kiedy ty idziesz przez życie, przez te dziesiątki już tam, może nie dziesiątki, ale przez dekady, tak? <laughs> Prze-, przez, przez, dokładnie, przez dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, może pięćdziesiąt lat i tych partnerów bliskich, różne, różne miłości, miłostki miałaś po drodze w różnych tam konfiguracjach, ilościach i tak dalej, no to ci wszyscy mężczyźni pozostawili taki odcisk na tobie.
Doświadczeń.
I teraz popatrz na to w taki sposób, że ile jest wtedy ciebie w tobie, w różnych zachowaniach, w różnych reakcjach. Jeżeli e, trochę to można przyrównać też do, do takiej sytuacji, jakbyś nie prała ubrania, w którym idziesz przez te powiedzmy pięćdziesiąt lat swojego życia. Ono byłoby jak zbroja sztywne na tobie pewnie, jeśli już, jeśli jeszcze w ogóle by było, a nie odpadło wcześniej, właśnie w, w sztywności, ze sztywności swojej. Ale myślę sobie też, że tutaj jest takie bardzo ważne, żeby być uważną właśnie i reagować w odpowiedni sposób na różne sytuacje, a to jest możliwe tylko wtedy, kiedy jesteśmy z tym otwartym sercem takie, jakie jesteśmy, nie z naleciałością innych energetycznych wpływów, w tym naszych partnerów. I o tym jest telegonia.
To jest taki proces, który w tym momencie oferujemy wszystkim, które są gotowe, wszystkim osobom. Może ona dotyczyć oczywiście też mężczyzn, tutaj nie zamykamy się tylko do kobiet. Oferujemy go w obniżonej cenie do ósmego marca. Taką decyzję podjęłyśmy, żeby dawać tą, tą przestrzeń, tą możliwość w lepszych też ofertach cenowych. I ten proces, jak również proces otwarcia serca na miłość, to są takie dwa bardzo mocne narzędzia do tego, żeby wyjść z programów, które nam zamykają serce, które powodują, że ono jest też w jakiś sposób zabarykad- zaba- zabarykadowane.
Tak, telegonia to jest tak jakby mężczyzna, który pojawia się w naszym życiu, zapisywał swoją energię, swój los, los swojego rodu w nas. A to, co Magda powiedziała, że odnośnie tego nieupranego ubrania, a ja jeszcze pokażę to w inny sposób, tak wizualny, że my jesteśmy szklanką czystej wody, czystej, krystalicznej wody. I każdy mężczyzna, z którym się spotykamy emocjonalnie i na gruncie seksualnym, dodaje do tej wody kroplę barwnika swojego. I czym więcej tych mężczyzn w naszym, w naszym życiu, w naszych doświadczeniach, tym więcej w tej wodzie jest tych barwników. I my nie jesteśmy już czyste, nie jesteśmy krystaliczne, tylko mamy właśnie wpisane zachowania innych osób. A właśnie to, co Madzia zaczęła mówić, jeśli chodzi o tą bezwarunkową miłość, żeby ona była taka czysta, to my też potrzebujemy być czyste. I też na bazie swojego doświadczenia ja miałam takie wrażenie w pewnym momencie po rozstaniu, że chcę wejść w nowy związek, ale tak jakby mnie coś trzymało z tyłu. I jedną nogą byłam właśnie w starym, a jedną nogą chciałam być w nowym. I miałam tak, takie wrażenie, że jestem na takim bumerangu. I ja chcę do przodu, a tu mnie do tyłu. Ja chcę do przodu, a tu mnie do tyłu. I cały czas czułam energię ostatniego partnera. Oczyszczenie i wejście w ten proces spowodował, ja to mniej więcej poczułam w ten sposób, jakby mi ktoś zdjął dwudziestokilogramowy plecak z ramion. Ja poczułam po prostu taką lekkość, tak jakbym wróciła do siebie, tak jakbym wróciła do tej właśnie swojej czystości. I to dało mi możliwość, że mogłam zrobić krok do przodu, krok do nowego, do nowej relacji, do miłości, która była czysta. I zaczynając od miłości właśnie do siebie, Aby ta miłość była czysta. Bo ja byłam w stanie wtedy przeczytać siebie, kim ja jestem, tak? Te, te barwniki się wybarwiły i została krystaliczna, czysta woda. Więc ja wiedziałam, że to ja jestem, to ja jestem, a nie, że to jest miarka innych osób we mnie. Dało mi taką klarowność, czystość, lekkość, że teraz okej, to teraz idziemy do miłości, tej czystej, bo ja jestem czysta.
Mm. Ja bym powiedziała jeszcze, że to jest ym, tak, bo tego ja doświadczyłam i pamiętam, że niektóre z naszych klientek też miały takie odczucie, jeśli chodzi o y, proces telegonii właśnie, jakbyś miała zdjęty fizycznie pas cnoty, czyli takie mm, tutaj wokół bioder y, koło metalowe, które ciebie zaciska i w momencie, kiedy się tego wyzbywasz, kiedy jest to ym, zrzucane z ciebie, to w tym momencie jest lżej zrobić, tak jak powiedziałaś, właśnie ten krok do przodu. Też takie mogą być odczucia. Więc na pewno dla wszystkich osób, dla wszystkich kobiet, ale, ale również i mężczyzn, którzy chcieliby z taką czystością, pełną odpowiedzialnością wzięcia, może inaczej, wziąć odpowiedzialność <laughs> pełną za, za siebie i za swoją relację, niezależnie od tego, czy, czy jesteś w niej, czy dopiero planujesz, czy przygotowujesz się. Jest to proces, który powiedziałabym, że jest konieczny po to właśnie, żeby być z własną energią, żeby nie wnosić do łóżka czy do relacji intymnej energii innych osób, wcześniejszych twoich partnerów, szczególnie kiedy na przykład mówimy o sytuacjach porozwodowych, kiedy jeden albo dwoje partnerów są po rozwodach i wtedy cały ten zasób energetyczny wnoszą właśnie do nowej relacji.
Odcięcie się od niej właśnie daje tą czystość. Jeszcze biorąc pod uwagę proces otwarcia serca na miłość i wracając jeszcze do tego tematu, jak doświadczamy właśnie tego zranienia, jak doświadczamy tego cierpienia, to bardzo często w sesjach dziewczyny, które do nas przychodzą, jak kontaktujemy się z ich sercami, to wizualnie to serce wygląda, że ono jest takie obudowane, że tam są zasieki, że tam są druty, że tam, tam, tam jest mur wokół tego serca. I to czasem, i to powoduje właśnie, że może być takie odczucie, że miłość nie jest dla mnie, że, że chyba ze mną coś jest nie tak, bo ta miłość tak jakby obok mnie przechodzi, a ja jej nie doświadczam. To też właśnie jest spowodowane tym, że nasze serce jest mądre i ono w doświadczeniach, które były dla niego niekorzystne, w tych cierpieniach, właśnie w tych zranieniach, zdradach, które wcześniej przeżyło, albo dziedziczymy te emocje od swoich przodków, od swoich rodziców, spowodowało i zbudowało taki mur, żeby, żeby już nie cierpieć, żeby już nie doświadczać tego cierpienia. Nie chcę miłości, ale ja też nie chcę cierpienia. I, i mamy właśnie takie uczucie, że ta miłość jest nie dla mnie. A proces sprawia właśnie, że otwieramy to serce i ta miłość wtedy do nas przychodzi w tej najczystszej formie. Tak romantycznie, tak walentynkowo. <laughs>
Tak się właśnie też nad tym zadumałam, że takie tutaj teraz serduszka się <laughs> różowe pojawiły i jest tak. Tak, słuchajcie, no otwartego serca Wam życzymy. Nie tylko w tym tygodniu, nie tylko z okazji tego, że są, że jest święto miłości. Tak naprawdę miłość absolutnie warto celebrować, ale jest czymś, w czym jesteśmy cały czas. I też bardzo ważne z mojej perspektywy jest to, żebyśmy wchodzili w kolejne relacje z ludźmi, bliższe bądź dalsze, z takim kredytem zaufania, a ten kredyt zaufania jest możliwy wtedy, kiedy otwieramy serce, kiedy ono jest poranione, kiedy jest zamknięte, kiedy jest w jakichś zasiekach i innych obudowaniach, jak, jak tu Ania przytoczyła. Czasami wręcz fizycznie widzimy to jako wbite coś w serce nawet, jakiś metal, strzała, bywa i tak. To wtedy jest nam trudniej właśnie z tym otwartym sercem i kredytem zaufania iść do świata.
I pokochać siebie, tak? Bo każda miłość zaczyna się od siebie i od pokochania się siebie. Więc otwierajmy w tym czasie swoje serca i czyśćmy swoją energię.
Mm. Tak jest. Wszystkiego dobrego. Dziękujemy i do zobaczenia znowu. Cześć.
Do zobaczenia. Cześć.